Na czerwonym tam kita. Kita. Kita Janusz, pijany Janusz jedzie. dwieście pięćdziesiąt przez miasto na bani. <laughs> Co? Czemu on się tak patrzy na mnie? Widzieliście to? Jak on się patrzy na mnie, ty? A i on się patrzył na mnie, to jest... To jest jakiś... ten... Ej, czemu ja się wywaliłem, a on tak stoi i się patrzy na mnie? Ej! Jakby siedział, no Janusz, to jest takie moje sumienie, no Janusz, ładniej zabalował. Janusz już jeździ po alkoholu, nie, koniec. W końcu mnie zamknął. <clears throat>
Proszę pana, co pan robi?
To pana samochód?
Ja, mój, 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 co, co się dzieje, co jest?
Gdzie pan zaparkował na chodniku?
Nie, nie zaparkowałem, proszę pana. Ja jechałem stamtąd, tam, stamtąd z tego mostu. Miałem wszędzie zielone, a tu, tu stąd, tu z tego C P N-iku, nie? Proszę pana, niech pan patrzy. Tu z tego C P N-iku, o tu, wyjechało auto, włączyło się do ruchu z drogi podporządkowanej na, dro- na drogę główną. I, i nie puściło migacza, nie spojrzało w prawo, w lewo, jak uczyli w podstawówce, tylko bez, bez zawahania włączyło się do ruchu, źle oceniając moją prędkość do szybkości, w której ja przekroczę to skrzyżowanie, wyjechało mi tu i ja pizłem, proszę pana, odbiłem się, o czym świadczą te poślizgi, ślizgi tu na asfalcie. A auto, które było winowajcą i spowodowało ten wypadek, prawdopodobnie ktoś był pod wpływem alkoholu, odjechało i uciekło z drogi i, i tam w górkę. Ja jedynie zdążyłem do tego pana Jasona pójść do góry i powiedzieć: Jason, bo się, się stało, się stało i trzeba zategować. Już pan zrozumiał, zanotował pan?
Na pe- Dobrze, to może ja się na początku przedstawię. Senior Deputy Dima Zachajew, numer znaki czterdzieści jeden. E, Panie Januszu, bo ja widziałem, jak pan spożywał alkohol na pogrzebie i czy pana by nie jest pod wpływem alkoholu?
Nie, proszę pana, ja mogę chuchnąć, dmuchnąć, proszę, proszę.
Na pewno?
Ja tu jak, no te, trzeźwiutki jestem. Jaskółkę panu zrobić, dzięcioła, bociana, to co pan chce?
Nie, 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 ja za chwilkę wyciągnę alkomat i dowód osobisty od pana. Poproszę.
Dobrze, dobrze.
Panie Januszu, pan znany, ale...
Otwórz mi auto, ja to wezmę na warsztat.
Weź, weź.
Janusz Modulator, dobrze.
Proszę pana, to był moment, moment to był po prostu, moment.
Rozumiem, rozumiem, panie Januszu, no ale jednak alkomat trzeba będzie pana przebadać. Po, poczekaj, postoi pan tu chwileczkę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, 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 stoję, stoję.
Januszek, otwórz mi auto, ja na warsztat pójdę, ja to zrobię.
Dobra. No, zobacz.
Wsiądź pierwszy.
Cholera, chyba od uderzenia się zamek popsuł.
Idzie? Dobra, zostaw, ja to zrobię. Po... O, jest.
Dobra, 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 to trzeba chyba pchać.
Ja sobie ogarnę, zostaw, zostaw.
Pomóc ci to to pchać? Czy nie?
Nie, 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 ja ogarnę.
No panie Januszu, powiem tak, ma pan szczęście, nie znalazłem ustników w tabelu.
Co pan gada? Kurde. Nie, nie, proszę pana, to, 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 to i tak by był niepotrzebny zupełnie.
Udało się!
Dobrze, panie Januszu, nic się panu nie stało, nie potrzebuje pan pomocy medycznej, nic takiego?
Nie, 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 proszę pana.
Dimo, ja nie wiem, czy my nie mamy ustników czasem na warsztacie.
Macie?
W biurze może jakieś są.
To poczekaj, idę popatrzeć. Pan tu, po, pan tu poczeka.
Ja pierdila. Aś mnie w kurwa w kopu.
Panie Januszu, pan czeka przy radiowozie.
Dobrze, dobrze.
Dobra, jak coś to, że... Jak coś to, że jesteśmy pijani. Kita.
Ty masz auto odpalone, jak chcesz, to możesz uciekać, zanim wróci.
Mogę uciekać już?
Tak, auto jedzie.
Dobra, uciekam.
Uciekamy. Janusz uciekł. List gończy za Januszem. Dobra, będzie chociaż coś się będzie działo, nie? Pasy zapnij. Siema Gradu i czat, siemanko. Janusz uciekł z miejsca wypadku, spowodował wypadek po alkoholu, ale mi dopierdzielą karę. Dobra, śmiesznie chociaż będzie, nie? Chociaż będzie jakieś R P. Janusz nawalony. Będę się tłumaczył, że byłem w szoku, a że piłem, bo to był mój przyjaciel. Tak będziemy się tłumaczyć, będzie dobrze, mówię wam. Zamkną mnie na krótko.
Jak myślicie, dopierdzielą mi... Ile ja mam pieniędzy przy... Skąd ja mam dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy? Trzeba to wpłacić dwieście koła. Dobra. Pyk. Płać. dwieście koła. Myk. Ty, jeździmy koło policji, żeby nas złapali, co? Ty, staniemy po... O ile cię... Staniemy pod policją i, i powiem mu, że, że myślałem, że pod tym radiowozem, pod tym mam czekać. Ty, dawajcie, by do jaja. Że powiem, że myślałem, że pod tamtym radiowozem. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Będą jaja, mówię wam. Pod komendę w radiowozie. Kurwa. No nie. Koniec. Jebać, no uciekam! <laughs> Ty! Easy busy. Leciutko. Ej, serce mi bije. Leciutko. Dobra, wysiadaj.
A.
Halo?
No halo, gdzie jesteś?
I trochę się odwaliło.
Co się odwaliło? Gdzie jesteś? Tam w więzieniu?
Uciekałem przed policją.
No i?
No i jak na razie dobrze mi wychodzi.
Przyjedź na szpital. Do nas. Dawaj na szpital.
Ja, bo się boję się, kurwa, jechałem po alkoholu, spowodowałem wypadek. Uciekłem przed policją, spanikowałem.
Ty. Janusz, przyjedź na szpital.
Gonią mnie.
Ja cię ochronię.
Wyślę ci G P S a, co się stało, mówię wam, po alkoholu jechałem, rozwaliłem auto, kurwa, policja mnie złapała, poszedł po ustnik, a ja uciekłem, ja pierdolę.
Janusz, Muszę coś powiedzieć swojego.
No?
Bimber jest nie, nielegalny.
Jak to nielegalny? To już mnie w ogóle zamknął.
No No
E, inaczej, inaczej. E, z tego co oni mówili, to ty masz przyjść porozmawiać z szeryfami, Janusz, jako że masz podobno pozwolenie tam i tak dalej, tą akcyzę. E, masz z nimi iść porozmawiać na temat tego, czy owy bimber jest legalny, bo aktualnie jest zaliczony jako narkotyk miękki.
Idziemy na ten, na szeryfów? Dawaj na szeryfów.
Ja pierdyle. Ty, jedź na szeryfów, zgłoszę się, że popełniłem przestępstwo. Dobra, mnie, sumienie mnie będzie gryzło.
Jedziemy. Jedziemy, chodźcie.
Ja się, ja się przyznam, pierdzielę, ja nie będę mógł po nocach spać.
Ty, Janusz, on ci, kurwa, jest tutaj bimber, on do mnie.
No.
Ty, kurwa, jesteś, kurwa, gangsterem.
Co?
Oni, oni, oni przyjechali, e, sprzedawaliśmy sobie w trzech e, bimber, bo myśleliśmy, że jest legalny.
No.
Przyjechali w siedmiu i do nas zaczęli celować od razu z ostrej.
No.
Co wy gadacie?
No.
Ty, kurwa, szefuncio, masz wszystkie papiery.
Tutaj w dzwonek trzeba zakurwić.
O, to trzeba ten...
A.
Słucham.
No to
Eee, kogoś wyższego rangą prosimy.
się, Wyższego rangą.
To na górze są.
Ale można zawołać?
No teraz
Cześć Teoś, cześć Janusz, cześć Lukas.
Siema, siema.
Za niedługo, niedługo.
Czyli ile?
Co potrzeba?
No nie wiem, z dwie minutki, trzy.
E, co potrzeba, to bo to jest właściciel, właściciel bimbrowni i on chce kurwa wyjaśnić
Mhm.
Tak.
sprawę.
No to zaraz będzie tam pan wyższy rangą.
Zamkną mnie zaraz, ty.
E, legalności.
Co?
I, i, nie tylko w tej sprawie,
No, Niestety. No.
Janusz, Janusz ma papier na wszystko.
nie tylko w tej sprawie.
E, Janusz miał przyjść porozmawiać w tej sprawie, także...
Chwilowo mi to mówią.
No.
No dobra, dobra.
A, I też, i też proszę tam...
No to po- poczekajcie.
Ten,
Jest zero jeden czy, czy nie ma?
Jest zero trzy.
No zaraz się wysypią z tych drzwi, więc <laughs> szukajcie kogoś, który ma rondelek.
zero trzy.
Proszę,
Dobra, dziękuję
Dobra.
proszę, a też, proszę pana policjanta, bo ja
Dziękujemy.
No.
też chciałem się do czegoś przyznać.
Czego?
Bo byłem na pogrzebie, straszne emocje były, nie mogłem się z tym poradzić. No i wypiłem sobie flaszkę bimbru, zadzwoniłem po Pioterka, a Piotr powiedział, że ni chuja nie odwiezie mnie, no i wsiadłem w auto w Passata. No i kurwa nie powiem, bo byłem pod wpływem, spowodowałem wypadek, ale lekki, nikomu się nic nie stało.
A to pan uciekał przed naszym funkcjonariuszem.
I, i proszę, no właśnie, proszę pana, no i ja spanikowałem, proszę pana, ja pierwszy raz w życiu miałem wypadek i ja, stres, emocje i bo, bo ja się przy, ja
Ja wszystko rozumiem.
O!
przyszedłem się poddać i, i tej karze, bo ja zrobiłem źle, uciekłem przed policjantem i jeszcze chciałbym powiedzieć, że
Dima.
Panie Januszu, jak pan ucieka, to pan się chociaż poczekasz, panu szeryf odda dowód.
No.
dowodu nie mam?
Pański dowód. No nie ma pan, zostawił pan go u mnie.
Ale kurwa, ja już spanikowałem, ja jeszcze byłem...
Zamętany jest.
Ja jeszcze byłem, że tak powiem, w, to emocje były, wstrząs mózgu czy coś na bank.
Coś
Rozumiem, e, zapraszam was na dwór.
Pampers?
Dobra,
Dobra.
Zaraz, zaraz
Widzę, że ci, widzę, widzę, że twoja karteczka na mundurze coś nie ten, nie zgadza się do humorku.
Panie Januszu, pan tutaj tym szeryfom, którzy doszli. No.
Panie
Janusz.
No, słucham, słucham.
Dostanie pan tylko mandat za przekroczenie prędkości.
Nie, naprawdę?
Naprawdę, niestety to jest najmniej, bo muszę jednak jakkolwiek pana ukarać, bo man, pan mi troszkę pouciekał, muszę przyznać. A za to jest więzienie.
No, no wiem, dlatego ja przyszedłem, żeby mieć ła łaskawszym okiem, żeby mnie pan zobaczył.
Nie, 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 dlatego- No widzi pan, dlatego ja tu się cieszę, pan mi jeszcze raz poda swój dowód.
Dobrze, już podaję dowód.
Będzie mandacik po najniższych, bo i tak sześć tysięcy.
Proszę, proszę, tu jest dowód mojej niewinności i, i, i normalności.
Oczywiście, ja jestem, proszę, ja jestem panie Januszu tutaj. O.
Proszę, proszę, proszę. Dobrze, niech pan, ja przyjmuję ten mandat, bo faktycznie zawiniłem, zawiniłem, naprawdę, naprawdę bardzo zawiniłem. Moja wina, moja wina. To wszystko jest, proszę pana, bo to, to chyba jakiś stan przedwczesnej depresji, to przez ten pogrzeb mnie tak emocje się wzięły, ja tak zacząłem płakać, ja nie wiedziałem, co się dzieje, proszę pana.
Blady, pozdrawiam ciebie pozytywnie, który masz wielką moc. Dzięki Blady za dziesięć złotych donata. Uuu. Piąteczka dla ciebie, byku. Dzięki, dzięki wielkie Blady.
Blady. dziesięć złotych.
Panie Januszu, proszę tu podpisać.
Pozdrawiam ciebie, pozytywny człowieku, który masz
Już, już, już.
Tu na tableciku wąsikiem.
wielka moc.
No, panie Januszu, pański mandat.
O, dobrze, dobrze.
I ostrożniej.
Będę, będę uważał, będę, będę uważał.
No, ja wierzę panu. Ostrożniej, proszę pana.
A i ten, niech sobie pan pójdzie na jakiś kurs jazdy, bo powiem panu, że kurwa uciekłem panu jak dziecku.
Podaj pański dowód. Co? Nie, bo...
Znaczy, znaczy się miłego dnia.
Dima.
Znaczy nie, że pan mi po prostu ja jeżdżę na ograniczniku, zanim ja to wylączę, a to jest też potężna locha.
Aha, aha.
Ty, ale weź mnie odkuj.
Ja go, ja go porywam. Patrz.
Co?
Ty, a wiesz, a wiesz, że jak klikam panic buttona i będzie tu pięciu funkcjonariuszy w ciągu dwóch sekund?
To kliknij. Kliknij.
Czekaj. No odepnij mnie, kurwa, ojot jest na komendzie, ja mam wpłatę
Co się dzieje, ty? Porywamy chłopa. <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się dzieje w ogóle?
Lukas, co ty, co ty, kurwa?
Wiesz co? Bo ja jestem panem, tak jak bracia.
Znaczy-
A,
Dokładnie.
No.
aha, no to, to ja, ja już się spanikowałem się, Lukas, myślałem, że cię stracę.
Dobra. Ja chowam super, jadę w patrol.
My lubimy się, wiesz. Tam,
Ty, Lukas, trzeba po Passata pojechać, kurwa.
Wiesz. Dobra, chodź, e, auto ogarnę, czekaj.
Ja pierdolę. Albo ty chodź ten bimber ustali.
Żeby zamknąć tak jak już później do
Ty, Lukas, to chodź może o tym bimbrze pogadamy.
No, tutaj jest pan Ajat.
To chodź, przyjdziemy się.
Pan kto? Nie jadł?
Ja?
To ja mam kanapkę, to mu dam.
Nie no, jadłem, jadłem. Pyszny catering prosto z siłowni.
Eee. Czy pan-
No bo, no bo pan mówi, że pan nie jadł.
O, tu jest pan zero trzy.
O, siema panę.
Co tam?
No, to do pana zero trzy.
No to z kim mam gadać?
Tutaj z panem, z panem Rudym.
zero trzy.
Aha.
Pytałem się tego Domingo, bo on wiedział.
Ci pomóc?
Czemu żeście przyjechali do nas?
Bo mnie nie zaprosiłeś?
Napisałem do Wilka, że zabrał kurwa ludzi, wszystkich.
No to Wilku nie przekazał dalej.
Wilku to jest chuj.
Ale jaja, pan nie jadł.
E,
<laughs> Ale jak poszli! Pan nie jadł, pan nie jadł?
Co?
Słyszałem, że ładny ten dom masz.
E, skakaliśmy z dachu
Dobre jajca, nie?
Ja wiem, bo potem e, ten Bruschetta pojechał do, do ciebie na chatę.
Widzowie, za takie fajne akcje łapka w górę.
Tak,
Łapkę w górę, bo dzisiaj to staram się odwalać dla was ile wlezie, nie?
Wiem, Potem pojechał, e, mówi do mnie, popatrz, ja ci pokażę, gdzie jest dom tego, Lukasa.
Już nawet więzienie chciałem dla was przyjąć.
Pojechaliśmy do ciebie do domu, mówi, dobra, to sobie jeszcze raz skoczę do basenu, wlazł ci na dach i skoczył.
Kurwa, ja tam wczoraj pisałem, wiesz ilu było osób? piętnaście.
<laughs>
Na chacie. Sami swoi. Ty, to jest, to jest kurwa szeryf?
To jest szeryf. Pan jest szeryf? To z nim mam o tym bimbrze gadać?
To jest szeryf?
O jakim bimbrze? O tym, Co pan tam-
Ja? Nie, ja się
O zalegalizowaniu.
Teo, e, jedziemy.
A pan nie ma akcyzy.
Ale no to właśnie przyszedłem ją, nie wiem, wykupić, kurwa, ugadać, podpisać.
Wie pan co? Jutro będziemy mieli mm, jakby zebranie komand biura. I na ten temat na pewno będziemy rozmawiać, ale na tą chwilę nie mogę panu dać jako jedyna osoba z komand biura.
Janusz musi iść do urzędu. Tak? Z burmistrzem pogadać.
Nie. My jutro mówię, będę miał zebranie komand biura, to ja sobie na spokojnie z nimi jutro to omówię.
Dobrze, to, to pogadajcie, ale proszę pana, w dobie tej całej epidemii, to to nie traktujcie jako alkohol, tylko płyn do dezynfekcji.
Janusz.
To jest bardzo potrzebne, bardzo
Dezynfekcji.
Janusz, Janusz, powiem ci jedno.
potrzebne to jest społeczeństwu teraz.
On, powiem ci jedno. On jest rudy, nie można mu wierzyć.
Ale ja tylko mu mówię, że to jest płyn do dezynfekcji.
O ty.
Ludzie mnie proszą na kolanach, żebym ja im to dał, bo się
No.
Ale to masz, ale pan ma to w takich butelkach jak po alkoholu.
dezynfekują.
Ale nieważne, chłopaki, no kurwa.
Ja pierdzielę, no, no nie no.
A jak sobie kupię pół kilo magnezu, bo mnie mięśnie bolą i będzie też w foliowym woreczku, to powiesz, że to jest koka?
dziesięć trzy.
Że co jest?
Że to jest koka? No.
Może być, jak będzie w tych woreczkach strunowych.
Jesteście?
No, no. To i opakowanie się nie liczy, no, co w środku.
Eee, wolnej jednostki zapraszam na komendę.
Y, nie E.
Eee, nie, ale operuj dalej, ale wolnej jednostki proszę.
Y, to jest na tej zasadzie, że to nie liczy się, co jest w środku, bo człowieka się ocenia po okładce.
Na komendę. Eee, powiem ci, Penę,
To może tylko
No i skoro ty
eee,
ciebie, Penny, ale...
jesteś rudy, to powiem ci, że jakoś ze siebie wcale tutaj w pozytywnym sensie nie sprzedał.
Nie no, żartuję.
Skoro po okładce się ocenia, no to...
Nie no, żartuję. Ja, ja zawsze do, ba, do, oddaję tutaj do kolegów medyków narkotyki do badania.
ty na kolega jesteś, tak?
Przyjaciel.
Nagle kolega, no nagle przyjaciel, no. Przyjdzie co do wpierdalania mandatu, to będzie.
Ściągnięty?
O, ode mnie...
Ty, Lukasa, wiesz, że mandat dostałem od tego policjanta?
Którego?
No co mu uciekłem?
Któremu?
No widzieliśmy tam na newsach.
Imię, nazwisko.
No już, nie wiem, ale powiem ci, należało mi się, bo, bo, bo faktycznie uciekłem, to już niech będzie.
A właśnie, Penny,
Co tam?
E, di- od Dimy?
weź tam opanuj sprawę z tą notatką, bo ja chcę, żebyś mi usunął tą notatkę.
Ty!